Dlaczego polska szkoła z takim trudem wprowadza lekcje etyki? Dlaczego blokuje naszym dzieciom możliwość poznania różnych światopoglądów? Czy nie zależy nam na rozwoju przyszłych pokoleń? Przecież ludzie różnie patrzą na świat. Sokrates, Jezus, Marek Aureliusz, Budda, Spinoza, Jan Paweł drugi, Husserl, Epikur, William James. Można by wymieniać bez końca. Każdy z nich miał swoje poglądy etyczne. Pozwól swoim dzieciom zadawać pytania i otworzyć umysł na świat. Zapisz je na lekcję etyki. Etyka to nie antykatecheza. Etyka to różnorodność ludzkiego myślenia w trosce o szczęście i dobro człowieka.